Sensacja! Rosja rozmieściła potężne rakiety tuż przy polskiej granicy. To bezpośrednie zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa, zdolne sięgnąć setek kilometrów w głąb Europy. W tym materiale ujawnimy, jak blisko nas znalazły się Iskandery i dlaczego ten ruch Moskwy budzi panikę w całym NATO, prowokując podniesienie gotowości lotniczej. Dowiesz się, kto naprawdę blokuje pokój w kraju na granicy z Rosją, gdy USA wskazują winnego, a Donald Trump stawia Zachodowi twarde ultimatum. Pokażemy, jak największe mocarstwa wciąż finansują rosyjską machinę wojenną, mimo trwającego konfliktu i pilnych wezwań do zaprzestania zakupów ropy. Czy to zapowiedź globalnej eskalacji, czy tylko kolejna bezczelna demonstracja siły Kremla? Jakie są prawdziwe intencje Putina, który właśnie wystrzelił hipersoniczny pocisk, gdy w tle dochodzi do niewyjaśnionej eksplozji amunicji w pociągu jadącym do Polski i lądowania gigantycznego Boeinga w Lublinie, mimo zamkniętej przestrzeni powietrznej? Nie możesz tego przegapić, każdy fakt jest tu kluczowy. Koniecznie napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz. Rosyjska ropa, globalny skandal kontynuowany. W obliczu wojny Rosja nadal zarabia miliardy, sprzedając ropę. Czy sankcje, które miały ją zniszczyć, okazały się farsą? Konfliktowe państwo niezmiennie wzywa swoich zachodnich sojuszników do drastycznego zaostrzenia istniejących sankcji. Ich politycy domagają się pilnej redukcji zakupu rosyjskiej ropy. Wierzą, że to bezpośrednio osłabi zdolność Rosji do prowadzenia działań zbrojnych. Jednakże zimna, brutalna rzeczywistość na globalnym rynku energetycznym rysuje obraz, który powinien wstrząsnąć każdym obserwatoriem. Rosja, wbrew wszelkim oczekiwaniom i głośnym zapowiedziom o jej izolacji, niezachwianie sprzedaje około 5 milionów baryłek surowca każdego dnia. Pomyślcie o tym, 5 milionów baryłek. To nie są abstrakcyjne liczby z raportów ekonomicznych. To konkretna, płynna gotówka, która każdego dnia zasila jej machinę wojenną. To bezpośrednio przekłada się na produkcję amunicji, na utrzymanie skomplikowanych łańcuchów logistycznych, na stałe wynagrodzenia dla personelu w polu. Całe to militarne przedsięwzięcie jest finansowane przez świat, który podobno sprzeciwia się konfliktowi. Główne kierunki tych strategicznych dostaw są jasne i bezlitosne dla jakiejkolwiek narracji o zachodniej jedności. Chiny, jako niezmienny kluczowy partner, pozostają filarem tego lukratywnego handlu, importując ropę za oszałamiające 188 miliardów euro od samego początku inwazji. 188 miliardów. Indie również odgrywają gigantyczną, wręcz niewiarygodną rolę w tej geopolitycznej grze interesów, kupując surowiec za 128 miliardów euro.
To są astronomiczne kwoty, które kategorycznie podważają skuteczność wszelkich zachodnich embarg, obnażając je jako fasadę. Ale to nie wszystko. Na liście nabywców, ku zdumieniu wielu, znajdują się również kraje członkowskie NATO, bloku, który deklaruje pełne wsparcie dla destabilizowanego regionu. Turcja, teoretycznie strategiczny sojusznik Zachodu, wydała na rosyjską ropę 69 miliardów euro. 69 miliardów. To nie tylko stawia pod znakiem zapytania spójność, ale także determinację i moralność całego sojuszu. Czy to jest rzeczywiste zaangażowanie? Niektóre kraje Unii Europejskiej, takie jak Węgry i Słowacja, jawnie uzyskały specjalne zwolnienia z sankcji. One nadal w najlepsze kupują rosyjską ropę, otwarcie podtrzymując ekonomię, którą ich sąsiedzi i partnerzy próbują, przynajmniej deklaratywnie, osłabić. To jest jawna, bezczelna hipokryzja, którą trudno zignorować, zwłaszcza w kontekście oficjalnych komunikatów. Francja, co prawda, w swojej wielkiej dyplomatycznej paradzie zapowiedziała kolejny, nowy pakiet sankcji unijnych. Ma on wywrzeć kolosalny wpływ na rosyjską gospodarkę wojenną. Ale czy to nie jest jedynie puste słowo, rzucone na wiatr w obliczu bieżących miliardowych transakcji, które odbywają się tu i teraz? Prezydent zachodniego sąsiada, Wołodymyr Zełenski, osobiście i z wyczuwalną frustracją podkreśla: słyszymy stanowisko USA i to stanowisko powinno być usłyszane przez wszystkich tych, którzy wciąż wybierają dostawy z Rosji, a nie od innych partnerów. To stanowisko, pełne desperacji, zdaje się trafiać w absolutną próżnię, niczym krzyk na pustyni. Zachód nieustannie deklaruje jedność i bezkompromisowe sankcje. Tymczasem Rosja nie przestaje zarabiać. Ta sytuacja boleśnie ujawnia całą prawdę o pozornych naciskach i faktycznej determinacji, a raczej jej braku, w gabinetach Waszyngtonu i Brukseli. Globalna polityka to nie bajka o wspólnych wartościach, lecz twarda gra o interesy, gdzie pieniądze mówią głośniej niż wszelkie deklaracje, a wiara w oficjalne komunikaty staje się naiwnością. Gdzie jest ta zapowiadana skuteczność? Kto naprawdę finansuje konflikt? Ta globalna hipokryzja jest szokująca. Czy Zachód naprawdę chce pokoju, czy jedynie gra na czas? Daj znać w komentarzach, co o tym myślisz. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnej analizy. Ale czy tylko pieniądze napędzają tę wojnę? Co z militarnej strony konfliktu? Jak blisko naszych granic operuje Rosja? Potężne Iskandery pod polską granicą, Kreml testuje cierpliwość Zachodu w nowym, niepokojącym pokazie strategicznej siły militarnej.
Świat wstrzymuje oddech w absolutnej ciszy. Rosyjskie, niezwykle precyzyjne rakiety Iskander, zdolne dosięgnąć Warszawę i Berlin, rozlokowano zaledwie 30 km od polskiej granicy, prowokując dramatyczne pytanie o realny początek otwartego konfliktu w sercu historycznej Europy. Sytuacja na wschodniej flance NATO jest niezwykle napięta. Dwie mobilne wyrzutnie rakiet Iskander-M zostały ostatnio zaobserwowane na ruchliwej trasie E28 w Królewcu w strategicznie ważnym rosyjskim obwodzie kaliningradzkim. To celowe posunięcie. Te potężne kompleksy rakietowe znalazły się zaledwie 30 km od granicy z Polską. To niepokojące zbliżenie ma bezpośrednie, strategiczne konsekwencje dla bezpieczeństwa całego regionu. Ich imponujący zasięg, sięgający do 500 km, czyni je groźnym i skutecznym narzędziem w rosyjskim arsenale. Ta broń może uderzyć głęboko w terytorium sojuszu. Oznacza to, że potencjalnymi celami mogą stać się nie tylko Warszawa i Wilno, kluczowe stolice. Rakiety te mogą dosięgnąć również istotnych obszarów w Niemczech oraz Szwecji, w tym Berlina i Sztokholmu, jeśli zostaną odpalone z zachodniego krańca Królewca. Portal Defense Express ostrzega, co rezonuje z grozą, Iskandery mogą teoretycznie dosięgnąć wielu europejskich stolic, w tym Warszawy i Wilna. Rosyjskie władze celowo zablokowały ruch drogowy w miejscu rozmieszczania tych nowoczesnych systemów. To jawne działanie militarne, przeprowadzone z premedytacją, wzbudziło natychmiastowe podejrzenia o świadome prowokacje militarne, mające na celu testowanie czujności Zachodu. Reakcja państw NATO była szybka i zdecydowana. Polska natychmiast podniosła gotowość bojową swojego lotnictwa, wprowadzając stan wzmożonej czujności i przygotowując się na każdą ewentualność. Wcześniejsze incydenty z bezzałogowymi dronami, w tym te w sąsiedztwie Morza Czarnego, spowodowały, że Rumunia wysłała swoje myśliwce w powietrze, podkreślając międzynarodową powagę sytuacji. Analiza scenariuszy rosyjskich manewrów wojskowych w Kaliningradzie ujawnia jeszcze bardziej alarmujące plany, które prowokują wiele pytań. Wprost zakładają one uderzenie na tzw. Korytarz Suwalski. To kluczowy, strategiczny punkt na granicy Polski i Litwy, niezwykle istotny dla logistyki i obronności sojuszu. Ta jawna demonstracja siły i gotowości bojowej jest przez wielu ekspertów otwarcie interpretowana jako trening ataku na NATO, co jest bezpośrednim zagrożeniem dla spójności i obronności całego sojuszu. Moskwa wysyła jednoznaczny sygnał, którego nie da się zignorować. Jaki jest jego prawdziwy, ostateczny cel i do czego to wszystko zmierza? Wesprzyj niezależne dziennikarstwo, Twoja pomoc finansowa liczy się niezwykle, byśmy mogli nadal dostarczać Ci prawdę i kompleksową analizę, której nigdzie indziej nie znajdziesz w tak przystępnej formie.
Czy Europa jest w ogóle świadoma prawdziwej wagi tego strategicznego posunięcia Kremla i jego potencjalnych, dalekosiężnych konsekwencji dla stabilności regionu, który już teraz balansuje na samej krawędzi globalnego konfliktu? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach pod tym materiałem, czy to jawna, przemyślana eskalacja celowo zaplanowana przez Moskwę, czy to demonstracja siły, która ma wymusić polityczne ustępstwa na niezdecydowanym Zachodzie. Kiedy Rosja demonstruje swoją siłę konwencjonalną, zdolną uderzyć głęboko w Europę, to co z jej najnowszą, hipersoniczną bronią, która wykracza poza wszelkie znane ludzkości możliwości obronne? Czy Putin właśnie przetestował ją na Morzu Barentsa, otwierając tym samym nowy, przerażający rozdział w globalnym wyścigu zbrojeń? Putin testuje hipersoniczny pocisk Cyrkon, świat stoi w obliczu nowej rzeczywistości strategicznej. To dzieje się naprawdę. Putin ogłasza sukces w teście śmiercionośnego pocisku hipersonicznego Cyrkon, który osiąga dziewięciokrotną prędkość dźwięku, co zmusza do pytania, czy świat jest gotowy na nową erę wojny. W niedzielę Rosja wykonała strategiczny ruch, który z pewnością zmieni myślenie o globalnym bezpieczeństwie. Przeprowadziła kolejny udany test pocisku hipersonicznego Cyrkon, potwierdzając tym samym swoją technologiczną przewagę. Manewry odbyły się na rozległym Morzu Barentsa, w kluczowym dla Rosji regionie. Były to wspólne ćwiczenia wojskowe z naszym sojusznikiem, Białorusią. To nie był przypadkowy pokaz siły. To była starannie zaplanowana demonstracja potęgi. Ministerstwo Obrony Rosji natychmiast ogłosiło pełny sukces operacji. Cel został zniszczony bezpośrednim trafieniem, przekazano w oficjalnym komunikacie. To nie są domysły czy spekulacje. Potwierdzają to obiektywne dane z monitoringu otrzymywane w czasie rzeczywistym. Nie ma miejsca na wątpliwości co do precyzji i skuteczności. Opublikowano nawet nagranie wideo, które dokumentuje moment wystrzelenia pocisku. Fregata Admirał Gołowko stała się platformą dla tej historycznej demonstracji. To obraz nowej ery wojennej. Pocisk Cyrkon, znany pod technicznym oznaczeniem 3M22, to broń, która redefiniuje pojęcie prędkości i precyzji w XXI wieku. Jego zdolność do lotu z prędkością 9 Mach, co przekłada się na oszałamiające ponad 10 tysięcy km na godzinę, sprawia, że jest praktycznie nieuchwytny. To nie science fiction, to rzeczywistość. Żadne z obecnie istniejących systemów obrony przeciwrakietowej na świecie nie są w stanie skutecznie go przechwycić. Ich czas reakcji jest po prostu zbyt długi. To prosta, brutalna prawda o współczesnej wojnie. Zasięg rażenia Cyrkona jest porażający, budzi prawdziwy niepokój. Może skutecznie atakować cele morskie, w tym lotniskowce, oraz strategiczne cele lądowe.
Wszystko to z odległości od 400 do 1000 kilometrów. Oznacza to, że kluczowe punkty wroga, zarówno na morzu, jak i na lądzie, stają się nagle bezbronne. To nowa, zimna rzeczywistość dla dowódców flot i strategicznych baz lądowych. Test pocisku Cyrkon był częścią znacznie szerszych manewrów strategicznych noszących kryptonim Zapad. Były to ogromne, kompleksowe ćwiczenia wojskowe. Wzięły w nich udział również najnowsze bombowce naddźwiękowe, zdolne do przenoszenia uzbrojenia dalekiego zasięgu oraz zaawansowane samoloty przeznaczone do zwalczania okrętów podwodnych. Rosja konsekwentnie buduje i demonstruje swoją kompleksową zdolność do projekcji siły na globalną skalę. Pociski hipersoniczne to prawdziwy game changer, który zrujnuje dotychczasowe doktryny obronne. Stawiają one przed globalnymi systemami obrony przeciwrakietowej ogromne, wręcz niemożliwe do przezwyciężenia wyzwanie. Ich niewiarygodna szybkość, połączona z niespotykaną zdolnością manewrowania w atmosferze, czyni je praktycznie niewrażliwymi na jakikolwiek kontratak. To nie tylko test pojedynczego sprzętu. To test wytrzymałości dla całej zachodniej doktryny obronnej. Rosja właśnie pokazała, że posiada klucz do dominacji na morzach i w powietrzu, zmuszając wszystkich do rewizji strategii. Wesprzyj nasze niezależne analizy, subskrybuj kanał i bądź na bieżąco z prawdziwymi wiadomościami. Ta demonstracja siły Rosji nie pozostawia złudzeń co do przyszłości globalnego bezpieczeństwa, stawiając pod znakiem zapytania dotychczasowe zasady wojny. Jak myślisz, czy światowe mocarstwa zdążą zareagować na ten strategiczny przełom? Podczas gdy jedna strona konfliktu zbroi się po zęby, druga stara się wskazać winnych. Kogo USA oskarżają o przedłużanie wojny i jaki warunek stawia Trump dla pokoju? USA wskazuje winnego wojny, Trump stawia warunek USA, otwarcie demaskuje Putina jako winnego wojny. A Donald Trump szokuje, stawiając ultimatum NATO: zapłaćcie Chinom, bo inaczej. Amerykański establishment, pogrążony w poszukiwaniach kozła ofiarnego, wskazuje palcem. Keith Kellogg, specjalny przedstawiciel prezydenta Stanów Zjednoczonych, bez wahania oznajmia, że Władimir Putin oraz cała Rosja są głównymi przeszkodami w osiągnięciu pokoju w politycznie niestabilnym regionie. To wygodna narracja dla Waszyngtonu, która zwalnia ich z odpowiedzialności. Kellogg podkreślił, że wszelkie gwarancje bezpieczeństwa dla kraju na granicy z Rosją powinny obejmować środki logistyczne, wsparcie powietrzne i dane wywiadowcze. Jednak o obecności wojsk lądowych nie ma mowy. To ujawnia prawdziwe obawy i niechęć Zachodu do bezpośredniego, otwartego konfliktu, pomimo wszystkich twardych deklaracji. Amerykanie chcą wojować cudzymi rękami, dostarczając tylko narzędzia.
Prawdziwy wstrząs wywołał jednak Donald Trump. Ten polityczny weteran, znany z bezkompromisowych postaw, skierował list do państw członkowskich NATO. Jego propozycja to jawne podważenie obecnej beznadziejnej strategii Paktu Północnoatlantyckiego. Trump deklaruje gotowość nałożenia poważnych sankcji na Rosję. Ale stawia jasny warunek: wszystkie państwa NATO muszą zgodzić się na to samo i, co kluczowe, całkowicie zaprzestać kupowania rosyjskiej ropy. To wyzwanie, które dla wielu krajów europejskich uzależnionych od rosyjskich surowców jest praktycznie niewykonalne bez ekonomicznego samobójstwa. Co więcej, Trump uderza w państwo środka, proponuje nałożenie przez NATO ceł w wysokości od 50 do 100% na chińskie produkty. Jego zdaniem to zmusi Pekin do ingerencji i wpłynięcia na Moskwę. Trump twierdzi, że Chiny mają silny wpływ na Rosję, a takie cła złamią tę niezależność, pomagając zakończyć śmiercionośną, ale śmieszną wojnę. To naiwne myślenie, ignorujące geopolityczne realia. Kandydat na prezydenta Stanów Zjednoczonych jasno nazywa obecny konflikt wojną Bidena i Zełenskiego. To nie tylko ostra ocena, ale bezpośrednie podważenie całej propagandowej narracji Zachodu, która stara się obarczyć winą wyłącznie jedną stronę. Ta wojna to rezultat długotrwałej eskalacji. Trump idzie dalej. Zasugerował, że jeśli NATO nie posłucha jego propozycji, to marnują jego czas, energię i pieniądze Stanów Zjednoczonych. To nie jest delikatna sugestia. To otwarta groźba, która stawia przyszłość całego sojuszu pod znakiem zapytania. Waszyngton ma dość finansowania cudzych błędów. Zostaw swój komentarz pod nagraniem. Twoje zdanie ma znaczenie. Słowa Keitha Kellogga: to nie Ukraińcy są przeszkodą w postępie do pokoju. Władimir Putin jest przeszkodą. Rosja jest przeszkodą w osiągnięciu tego celu. Brzmią jak próba uproszczenia złożonego problemu. Czy faktycznie cała wina leży po jednej stronie, czy Zachód również nie ponosi części odpowiedzialności? Donald Trump wprost mówi: jestem gotów nałożyć poważne sankcje na Rosję, gdy wszystkie państwa NATO zgodzą się i zaczną robić to samo i gdy wszystkie państwa NATO przestaną kupować ropy od Rosji. Wierzę, że nałożenie przez NATO jako grupę ceł w wysokości od 50 do 100% na Chiny również bardzo pomoże w zakończeniu tej śmiercionośnej, ale śmieszącej wojny. To jest brutalnie szczere. Propozycje Trumpa, choć kontrowersyjne, rzucają cień na bezradność obecnej administracji USA.
Amerykanie, zmęczeni wspieraniem konfliktu w krajach, gdzie toczy się konflikt, coraz głośniej domagają się realnych, a nie tylko pozornych rozwiązań. Czas na twarde decyzje. Obietnice gwarancji bezpieczeństwa dla kraju na mapie 404, pozbawione obecności wojsk lądowych, to w rzeczywistości jedynie puste deklaracje. Mają one za zadanie uspokoić wewnętrzną opinię publiczną, podczas gdy na froncie nic się nie zmienia. To cyniczna gra. Cały Zachód, w tym NATO, błądzi w poszukiwaniu strategii, która pozwoliłaby im wyjść z twarzą z tej kabały. Jedność w sojuszu pęka, a interesy poszczególnych państw są coraz bardziej rozbieżne. Kto pierwszy się wyłamie? Te słowa rzucają nowe, niepokojące światło na całą dynamikę konfliktu, ukazując głębokie podziały i desperację w poszukiwaniu jakiegokolwiek wyjścia z narastającego impasu. Czy NATO ugnie się pod presją Waszyngtonu i radykalnych żądań Trumpa, czy postawi na swoim, ryzykując ostateczny rozpad sojuszu, który i tak już chwieje się w posadach? W politycznym chaosie i wojskowej eskalacji incydenty lotnicze dodają dramatyzmu, a wręcz podsycają atmosferę niepewności. Czy ostatnie lądowanie Boeinga w Lublinie, dokonane mimo zamkniętej przestrzeni powietrznej, wywołało panikę, którą starano się ukryć? A co z incydentem w Krakowie? Chaos w przestworzach, tajemnicze lądowanie i wypadek, który wstrząsnął polskim niebem. Coś niewyobrażalnego. Zamknięta przestrzeń powietrzna nad Lublinem. A tam ląduje gigantyczny Boeing 747. Czy to było naruszenie, czy tajna misja, której nikt nie ogłosił? Zostań z nami i odkryj, co naprawdę dzieje się za kulisami oficjalnych komunikatów. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych, równie szokujących faktów. Wojsko zamknęło prewencyjnie przestrzeń powietrzną nad Lublinem z powodu realnego zagrożenia rosyjskimi dronami. To był alarm, który powinien zatrzymać wszystko. Jednak wbrew wszystkim regułom tam ląduje transportowy Boeing 747 Atlas Air prosto z USA. Mimo że rzecznik portu tłumaczy, lotnisko jest otwarte, zamknięta została przestrzeń powietrzna przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Wieża Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej kontroluje przestrzeń i powoli puszcza ruch, to brzmi jak wymijająca odpowiedź. To była operacja na zlecenie amerykańskiej armii. Miała zapewnić przepływ materiałów między sojusznikami, wzmacniając wschodnią flankę NATO. Lądowanie olbrzymiego Boeinga w zamkniętej strefie powietrznej to jawne lekceważenie protokołów bezpieczeństwa w obliczu zagrożenia. Czy tak właśnie wygląda wzmocnienie? Chaos i brak koordynacji. Ruch lotniczy w Lublinie szybko przywrócono, ale incydent rzuca cień na całe procedury. Co więcej, nad Polską wciąż latają samoloty z Rosji do różnych destynacji, na przykład do Turcji czy Egiptu. Nawet 110 lotów dziennie Turkish Airlines. To pokazuje skalę luk w systemie.
Tymczasem w Krakowie, na lotnisku Balice, doszło do kolejnego, równie niepokojącego zdarzenia. Samolot linii Enter wypadł z pasa startowego, zatrzymując się na zieleni. Wszyscy pasażerowie zostali ewakuowani, bez ofiar, ale strach pozostał. Lotnisko w Krakowie zostało tymczasowo zamknięte, co sparaliżowało ruch i przekierowało inne samoloty. Konsekwencje dla ruchu lotniczego i gospodarki regionu są poważne. Przyczyny bada Komisja Badań Wypadków Lotniczych, ale zaufanie do bezpieczeństwa lotów spada. Te zdarzenia to więcej niż pechowe zbiegi okoliczności. To sygnał, że polskie niebo jest polem eksperymentów, gdzie procedury są elastyczne, a bezpieczeństwo pasażerów staje się drugorzędne wobec strategicznych potrzeb. Czy możemy ufać, że ktoś naprawdę czuwa nad naszym bezpieczeństwem, gdy w powietrzu panuje taki nieład? Udostępnij ten materiał i pomóż nam obnażyć prawdę. Nie pozwól, aby te fakty zaginęły w medialnym szumie. Napisz w komentarzach, co o tym myślisz. Czy to chaos, czy świadoma gra na krawędzi? W obliczu tych wszystkich dramatycznych wydarzeń, od finansowania wojny, przez militarne prowokacje, po incydenty na niebie, jedno jest pewne: świat jest na krawędzi. Co przyniesie jutro, gdy granice bezpieczeństwa są notorycznie przekraczane?